Gdzie było to wejście, Karola?
Tam jest to wejście. A my jesteśmy teraz od tyłu tego budynku. Ale byłam jeszcze od przodu, nie? To jest... No właśnie patrzę, no niektóre pomieszczenia u góry, jedno wygląda, jakby było spalone, drugie nie. Tu mamy to wejście, tylko uważać, bo tu śmieci i w ogóle, żeby się nie wywalić.
I to jest to drugie pomieszczenie.
Tak.
Tu gdzie miałeś te odczyty. Czy to...
Czekaj, tutaj, tak. I... Czy to z drugiej strony było?
Nie, bo kojarzę graffiti z filmu, jaki mi przysłałeś do montażu, wiesz?
Na pewno od tamtej strony było, jak weszłam, to było odczyty i... Czekaj, tak, bo tu było ten niby, co myślałam, że to idzie z tej ściany.
Dokładnie. Czy jest tu ktoś?
No ale właśnie, bo tu w niektórych miejscach się ta podłoga drewniana rusza.
Okej.
Więc trzeba uważać.
Słuchajcie, po prostu chodzi mi w takich miejscach o to, że mogą przebywać naprawdę ludzie w kryzysie bezdomności i my nigdy nie wiemy, jak takie osoby mogą zareagować na naszą obecność, dlatego też najpierw sprawdzamy taki budynek.
Dokładnie.
To nie chodzi o to, że się boimy, że wyskoczy nam zjawa, słuchajcie, tylko faktyczne, realne zagrożenia, tak? Jeżeli chodzicie na jakiekolwiek urbexy czy jakiekolwiek inne poszukiwania, musicie pamiętać, że to jest bardzo ważne, że trzeba zadbać jak najbardziej o swoje bezpieczeństwo.
Tak. Bezpieczeństwo. <clears throat> Jeden bezdomny będzie taki w porządku, że nie będzie mu przeszkadzała wasza obecność, a drugi może was zaatakować, tak.
A drugi was zaatakuje. To jest ta ściana.
No to jest ta ściana właśnie. No i widzisz, no nie widać, że coś tu było na niej.
Słuchaj, włączaj tryb samolotowy i myślę, że zrobimy tu sesję. Jeszcze mnie ciekawi bardzo ta góra, ale nie wiem, jak te schody tam.
One są dosyć trwałe, jak nie, to są jeszcze z drugiej strony te schody.
To zobaczymy sobie na spokojnie. Tu była chyba część z toaletą łazienkowa.
Tak, no.
Więc zaraz
Ktoś na zewnątrz chodzi albo auto jak jeżdżą, to po studzienkach.
istnieje taka możliwość.
No niestety jest to dosyć ruchliwa ulica. Dobra, ja mam tryb samolotowy włączony.
Dobra.
Także odpalam.
Ja muszę... Nie włączyłam lampy, bo wtedy mi się wydaje, że źle szczytu nie widać dobrze tego na nagraniach.
Już nawet się odsunęliśmy, nie stoimy tak blisko tej ściany.
Czy jest tutaj ktoś z nami? Podejdźmy do ściany. Chcę wykluczyć ostatnie dziwne anomalie. Nic.
No i zobacz, nie ma tego. A przecież wtedy jak miernik świrował, to podejrzewałam, że jest coś w tej ścianie. Nic się nie dzieje, ani wyżej, ani niżej.
Nic.
A nic się z tym budynkiem od tamtego czasu nie działo, nie było tu żadnych ekip remontowych, ludzi, nic.
Gdzie?
Nie wiem, dlaczego nie mam dźwięku.
Nie.
Pokazało się gdzie i nie.
Nie lubić.
Podgłośnie.
Nie lubisz gości? Nie chcesz, żebyśmy tu były?
Mówię, słychać coś w tym budynku ciągle, ale nie ma tu nikogo.
Czy to ty trzaskasz?
Tak jak ostatnim razem słyszałam, tak jakby ktoś kopnął kapsel od piwa czy coś. Na dole nikogo tu nie ma. To słychać jakby tutaj na dole, w drugim pomieszczeniu czy coś było. Coś idzie ulicą.
Nie lubisz gości? Nie chcesz, żebyśmy tu były?
Nie musisz się nas obawiać.
Jeżeli nas nie chcesz w tym budynku, możesz nam to powiedzieć lub dotknąć.
Kuba.
Masz na imię Kuba? Miło mi. Ja mam na imię Magda. Chcesz mi powiedzieć, jak się tu znalazłeś? Co się stało, że tu jesteś?
Coś cyka.
Widziałam tu ruch.
Co?
Widziałam tu ruch. Przy tym oknie, przy ramie.
Ale na dworze czy?
Nie wiem, nie jestem pewna.
Na dworze byłoby słychać, bo jest ten trawa.
I taki mróz, że trawę byłoby słychać.
Ale nic się nie dzieje. Nic mnie jeszcze obróciło.
Czy to ty próbujesz nas wystraszyć, Kubo?
Pamiętasz moją koleżankę? Była tu wcześniej. Rozmawiałeś z nią.
Możemy przejść jeszcze do tego pomieszczenia, gdzie były te drugie odczyty.
Dobrze. Zostań tu, Kubo, nie idź za nami. Mam nadzieję, że kiedyś spoczniesz w spokoju. Dziękuję ci za rozmowę.
No, to jest teraz nasza dużo drewnianych okien.
Tak, słuchajcie, przeszliśmy już na drugą stronę. I tu jest to pomieszczenie, z którego cały czas słyszałyśmy dźwięki. Stojąc tu przy tych szklanych drzwiach, nie słyszałyśmy już absolutnie nic.
I nic tu nie ma.
Nic, nikogo tam nie ma. Ała, wlazłam w jeżynę. A nie, to dzika róża.
Nawet nic takiego nie ma, co by mogło latać i szurać. Uważaj, że to się rusza.
Gdzieś widzę.
Takie gry.
Jest mocno ośnieżona.
Mhm.
Znaczy olodziałe.
No.
Gdzie wywal się?
Mhm.
Ta dzika róża mi tu przeszkadza, cały czas mnie kuje w nóżki.
Mhm.
Nie mogłyśmy wejść po prostu tędy, stara?
Mogłeś, nie wiem, czemu to zrobiłem. Myślałam, że koniecznie chcesz przejść tędy.
Nie, bardzo nie chciałam tędy przechodzić nawet. Tu byłyśmy.
Tak, to jest jakieś pomieszczenie i tędy też można tu wejść.
Matko, nie mówiłaś mi, że to są same kolce wszędzie.
Tam obok masz wejść.
Poczekajcie, słuchajcie, bo ja się muszę przedrzeć. Dobra, słuchajcie.
Co? Czy co to?
Przeszłyśmy. Wchodzimy do tej właśnie drugiej części.
To jest szatnia. Chyba nic się nie zmieniło.
Kolejna klatka schodowa.
Mhm.
To jest ta część, w której byłyśmy.
Mhm. To nie, to jest zwykły pomieszczenie jakieś były.
To jest to pomieszczenie?
Czy to?
Nie, ja byłam w tamtym, w tym pierwszym pomieszczeniu.
W tym pierwszym pomieszczeniu, gdzie były takie duże odczyty, tak?
Tak. Tak, to też było, tam chyba były te odczyty właśnie.
Dobrze.
Tak, tu ja byłam.
Tutaj, dobrze.
Tak, to było tak.
No faktycznie jest niebieskie pomieszczenie. A tutaj dalej?
Mhm. Co?
A to jest korytarz.
To jest korytarz.
Myślałam, że jakieś przejście magiczne. No dobra.
I tu byłam, też były te odczyty i patrzyłam, no ale kable są wszędzie powyrywane. Także dobra, dźwięki, wszystko jest.
Czy jest tu ktoś z nami? Kubo, czy jesteś tu z nami? Czy jest tu ktoś, kto chciałby z nami porozmawiać? Czy jest tu ktoś z nami? Cisza.
Cisza. To jest tak dla osób, które nie wierzą w działanie tej aplikacji. Można tak gdybać, nie gdybać, ale ostatnim czasem, razem jak tutaj byłam, to były odczyty. Duże.
Przeziębienie.
O.
Kto jest przeziębiony?
I nie było takiego odczytu na pewno jak przeziębienie.
Jakbym nie była family friendly kanałem z Karolą, to bym wam pokazała, jak tam ktoś napisał słowem prądem.
O Jezu. Prądem przez one.
Ondem.
Wychodzę.
Słowa zbiegają się, jak mi drugi telefon dzwoni.
Mhm. To mogło przeczytać z telefonu akurat coś.
Jak się czujesz?
Może mi... To było ostatnim razem.
Było też chyba. Dobrze się czuję.
Poznajesz moją koleżankę? Była tu ostatnio.
Rozmawiałeś z nią. Przyszłam również z tobą porozmawiać. Czy jest taka możliwość, żebym z tobą także porozmawiała?
Chcesz nam powiedzieć, co tu się stało? Kim byłeś tutaj?
To ja.
Mimo wszystko ostatnim razem było więcej odczytów.
Zdecydowanie. Dobrze. Ktoś ewidentnie nie chce ze mną rozmawiać. Myślę, że zrobimy sesję SLS-em. Zobaczymy, może wtedy uda nam się coś zarejestrować.
Mhm.
Póki co dziękuję Ci za tą rozmowę. Zostań tu, nie idź za nami.
Poprzednim razem, a poprzednim przecież ja miałam i tą samą latarkę, i miałam ten sam pokrowiec na telefon, i też miałam tryb samolotowy włączony. I jakoś były odczyty.
Plamy na ścianie?
No, myślę, że to mogą być te plamy. Tak się komponuje z tymi plamami mimo wszystko. No to takie...
Chciałem powiedzieć coś głupiego, ale się zamknę.
No nic tutaj nie łapię nam w tym pomieszczeniu.
Nie, plamy próbuję szczytywać.
Nie wiem, to jest ten plamy, no. Tu niby. I też te rysunki dziwne. Tak. Nie no, to są te plamy na ścianie.
Plama, no.
No nic.
No, przepraszam.
Tamto pomieszczenie jest dziwne. Tam z tymi schodami, nie?
Mhm.
Nie wiem, nic tam nie czyta. Nie wiem.
Słuchajcie,
Czy przejdziemy się jeszcze raz i będziemy sprawdzać, czy słychać ten stukot dalej?
myślisz, żeby od strony ulicy dworu sprawdzić?
Nie, żebyśmy teraz przeszli i stanęły jeszcze raz tam, gdzie wcześniej. Czy znowu będą te stukoty?
Chodź.
Deszcz nie pada, więc nic nie obija nam, bo ani o budynek, ani o nic takiego. Wiatr też nie wiadomo jaki nie wieje. Więc nic nie może nam tutaj tak naprawdę obijać o budynek.
Samochód.
Samochód, tam są studzienki, więc takie dziwne stukoty to też mogą być studzienki,
Tak, ale wolałam się upewnić.
ale to ewidentnie było słychać jakby tutaj.
My stałyśmy wtedy...
No i nie obeszliśmy, no tutaj przeszliśmy, no.
Tu stałyśmy. Ja jeszcze raz zobaczę tylko, czy tu jest możliwość ruchu. Nie, tu nie ma możliwości, żeby coś stukało. Co?
Było taki stukot, czy takie jakby nawet bardziej szurnięcie, coś takiego.
Tak. I było jedno.
Jakby ewidentnie ktoś tam był gdzieś w tamtej okolicy, w tamtym pomieszczeniu czy coś.
Tak samo było, słuchajcie, jedno głośniejsze uderzenie w sufit. Jakby z góry. To już było w środku dźwięk.
Nie, to na rowerze tam ktoś jedzie.
A, dobra.
No.
To też jest złe, że tu się nie są piesi, ale to...
Piesi, samochody, pociągi jeżdżą i tu jest dużo takiego hałasu strasznie, że jest ciężko wychwycić.
Ale nie, ten dźwięk i to stukanie to było ewidentnie tu w tym mniej więcej obszarze, że teraz zakreślam łuk koło latarką.
No. No. Bo to nie było słychać ani u góry, ani tu. Tam, jak pokazywałyśmy na nagraniu, są szklane drzwi, one są zamknięte. Nie dałby rady ktoś przejść, wejść, wyjść. Jak myśmy obchodziły ten budynek.
Ja wam... I tam...
A jakby ktoś schodził z góry, to też byśmy słyszeli, a w tamtym pomieszczeniu, tam gdzie jest przejście, tam nikogo nie było, bo przez okno sprawdzałyśmy.
Dokładnie. Tak samo jak w tamtym oknie widziałam ruch. Słuchajcie, pod tamtym oknem leży masa śmieci. Ktoś nie dałby rady przejść.
Byłoby szelest jakikolwiek słychać.
Dokładnie. Słuchajcie, my wyjdziemy na zewnątrz teraz na spokojnie. Za chwilę się do was odezwiemy. Poczekajcie.
Nawet nie mam ochoty wchodzić już tam na górę, bo nie wiem, co tam jest.
Słuchajcie, to jest to okno. A to byłoby dojście do tego okna. Nie ma możliwości, by ktoś przeszedł niezauważony i ruszył czymś przy tym oknie. Po prostu nie ma takiej możliwości.
No nie, to jest bady.
O!
Nie, Karola, to nie ma szans, żeby ktoś...
Słychać, że ktoś by tędy szedł.
Dokładnie. I to z każdej strony, bo z tamtej strony jest tak samo zagrazowane.
No z tamtej są w ogóle krzaki, to by w ogóle już było słychać, jak one pękają.
My stałyśmy przy tym wejściu, ale to wejście jest połączone ze sobą, więc też byśmy słyszały...
Tak, tu jest przejście z jednego do drugiego pomieszczenia.
Więc też byśmy wszystko słyszały, więc tu nie ma możliwości. Jeżeli chodzi o górne pomieszczenia, to tak jak mówiłyśmy, no są po prostu sprawdzone. Więc tam też nikogo nie ma. A wątpię, by ktoś chciał się z nami bawić w ciuciu babkę.
Ciekawe jest to, że z jednej strony są plastikowe okna, niektóre z drugiej strony są drewniane, u góry też są drewniane.
A tu już plastiki.
No.
I to te są na przykład całkiem nowe.
No te tutaj tak. Tutaj też to wywalone to jest plastik.
Tak. I na górze plastik.
Górne też. Tak, gdzie większość jest drewniane, stare drewniane okna.
Ciekawe.
I tu, tam w tamtym pomieszczeniu nikogo właśnie nie ma.
Nie. Nie.
I tam od schodów nie ma przejścia do tych pomieszczeń, są tylko... Tu jest kogoś łazienka. To ja. Z tamtej strony się przechodzi przez te gruzy. Tutaj.
Mhm. Czyli też by nikt nie miał racji przejścia.
Tam za schodami nie było widać przejścia, więc nie przeszedłby nikt.
Rozumiem. Dobra, momencik. Słuchajcie, my no, opuściłyśmy już ten budynek. Przepraszam z góry za jadące samochody, będę mówiła trochę głośniej, mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć dobrze i nikt zaraz nie będzie się darł z okolicznych budynków, że mam zamknąć twarzyczkę, bo jestem za głośno. Ale co ciekawe, Karolina miała tą samą latarkę co zawsze, bo Karolina zawsze bierze tą samą latarkę na wyjazdy, bo jest niezawodna.
Tak.
Karolina miała ten sam pokrowiec na telefon.
Pokrowiec na telefonie, tak.
Także miała włączony tryb samolotowy.
A dziwnym trafem wtedy były i dużo było odczytów z Ghostube i skoków bardzo dużo, gdzie przy tej jednej ścianie w ogóle tam dochodziło chyba nawet do pomarańczowego czy czerwonego.
Dużo było skoków. Do czerwonego. Prawie na maksa miałeś wtedy wskaźnik, pamiętam.
Tak. Tak, gdzie jak się spotkałam z Magdą, rozmawialiśmy, mówiliśmy, że okej, może jakaś stara instalacja tam została, może cokolwiek.
Dzisiaj jej nie było.
Dzisiaj nic. A jak mówię, tam nie było żadnych ekip remontowych, nic nie było widać, żeby się działo.
Ściana nie była ruszana nawet i to widać.
Tak. I wokół budynku czy w budynku nie było widać jakichś ludzi, którzy się kręcili i robili, bo przejeżdżam po prostu codziennie koło tego budynku w różnych godzinach, więc bym na pewno zauważyła, że coś się zmieniło. Że ktoś się kręci, ktoś się interesuje tym miejscem.
Dokładnie. Ile miałyśmy słów? 4?
Z 4 może.
4 powiadomienia. Mogę czytać mój telefon, co dziwne.
Mogę czytać telefon.
W tamtym małym pomieszczeniu, co były te przeziębienie i tak dalej, bo one nawet kolidowały, jak czułam wibrację z moim telefonem.
Mhm.
Zapomniałam włączyć w nim tryb samolotowy.
Mhm.
Ale W pierwszym pomieszczeniu nie miałam telefonu w kieszeni.
No.
W pierwszym pomieszczeniu, w którym miałyśmy... Wcale nie przechodzimy nielegalnie poza przejściem. W pierwszym pomieszczeniu miałam telefon schowany w nerkę.
No.
A jest pod tak grubą kurtką, słuchajcie, że jeszcze w nerce wojskowej, wodoszczelnej nie ma możliwości, by szczytało ten telefon tam.
Tak. A gdy ja byłam sama, miałam tylko telefon, którym nagrywam.
Chociaż, oj, przepraszam.
Nie miałam żadnego drugiego telefonu, żadnego innego urządzenia, bo ze mną wtedy tylko pies.
Dokładnie. Podejrzewam, że pies nie ma w sobie żadnych fal elektromagnetycznych.
Nie, nie ma, nie miał żadnej obroży z GPS-em, nic, także
Jest to bardzo ciekawe, co tu się dzieje.
tak.
Samo te ciągłe stukania z okolicy schodów.
No, to było taki niby stuk, niby takie szurnięcie nogą, jakby ktoś ewidentnie chciał nas przestraszyć.
Tak.
Ostatnim razem jak byłam, to też było coś takiego, że usłyszałam, jakby ktoś rzucił kapslem od piwa, czy coś takiego. Też coś tam było.
Dodatkowo w tym pierwszym pomieszczeniu, w jakim byłyśmy, było słychać cały czas szkło. Uderzenie o szkło. Myślałam, że to okno się porusza, ale to nie ma możliwości. Taki creepy wózek. Nie ma możliwości właśnie, żeby to okno się poruszyło w żaden sposób, bo
Nie, właśnie dziwne. Dziwnie i ja znowu miałam takie dziwne wrażenie, jak tam byłam, że ktoś ewidentnie nie chce tam obecności człowieka.
nie.
Nie wiem, ktoś no po prostu robi wszystko, żeby wyjść stamtąd. Dziwnie, dziwnie się tam znowu czułam, nie wiem.
Dodatkowo widziałam ten ruch w oknie, który też był.
Nie, tak.
Zresztą pewnie widzieliście na chwilę wcześniej, jak tym telefonem aż uciekłam, by to nagrać, ale nie zdążyłam.
Mhm. Nie, mówię, i też tak właśnie dziwne te odczucia są tam, że tak, nie wiem, nie ma na dworze jakoś super zimno, ale tam jest taki chłód w tym budynku dziwny, taki nieprzyjemny chłód po prostu, taki, że aż odrzuca, że się nie chce być w tym budynku i chce się z niego wyjść jak najszybciej.
Jest jak najszybciej, dokładnie. No słuchajcie, powiem tak. To, co wyszło na dzisiejszej sesji, jeżeli chodzi o sam miernik i same odczyty, jak dla mnie potwierdza to tylko i wyłącznie, że nie było instalacji w ścianach, nie było takich dziwnych rzeczy.
Że coś ewidentnie jest w tym budynku, tylko dzisiaj nie chciało się z nami skomunikować.
Dokładnie przez ten zimny budynek dostałam aż kataru. I po prostu ja uznaję, że faktycznie coś jest nie tak z tym budynkiem. Chociaż Karola, pewnie czułaś się pewniej, jak nie byłaś sama tym razem, co?
Tak, to też swoje robi, ale mimo wszystko czułam coś takiego, że chcę wyjść stamtąd.
Tak, dokładnie, takie dziwne.
Niby byłam drugi raz, niby wiedziałam, że jestem z tobą, że nikogo tam nie ma na pewno w tym budynku, To mimo wszystko taka jakaś dziwna atmosfera była, że do mnie mówią, wyjdź już stamtąd.
No dokładnie. Dobra, słuchajcie, my kończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji, łapkach w górę i komentowaniu, to jest dla nas ogromnie ważne.
A jeśli macie ochotę, to wesprzyjcie nas wirtualną kawusią.
Linki wszystkie macie w opisie filmu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.